Cześć slakerzy, Czesiek z tej strony, ulubiony sąsiad waszej matki. Postaram się pokazać, w jak szybki sposób zabić pierwszego bossa z Dark Souls 3. Jak widzicie, moja klasa to jest złodziej, a więc będę go tyrał z R1 za 22 damage'u, ale to nie ma znaczenia, ponieważ tak jak w pierwszej części bleed jest overpower. Po wyciągnięciu Didy z jego pleców możemy zadać mu sporo darmowych hitów, więc nawalamy go od samego początku. Bardzo ważne jest, żebyście trzymali się jego lewej strony i pleców, ponieważ wtedy 90% jego ataków nie jest w stanie wtedy was trafić. Jeżeli wejdzie mu jakiś damage i czujecie, że musicie wyżłopać Estusa, to radziłbym zrobić to pod jego nogami, ponieważ ten idiota ma dosyć ciekawe doskoki, a ich zasięg jest jeszcze głupszy niż on. To samo jest, jak przemienia się on w formę trolla, z bliska jest on jeszcze mniej efektywniejszy niż wcześniej. Ale tym razem dodatkowo posiada on atak, po którym unosi się on w górę. W momencie, w którym spada on na ziemię, zadaje on AOE damage, jeżeli nie widzi wam się koncept śmierci przez spadający na was tyłek, tak jak ja możecie zrobić progamerskiego rolla. Potem zostaje nam kwestia wykończenia go, albo tak jak ja, tuż przed śmiercią. Jako że udało mu się chlasnąć mnie tylko raz z pięści, pokazuję mu złe maniery, patrząc mu prosto w duszę, zanim złożę go jak klocki Lego składające się z trzech części.
To by było na tyle. Strzała, piona i dziesiona. Zostawcie lajka, jeżeli wam się podobała ta kara i nie pożałujcie subskrypcji. Ciao!